Proszę, wyciągamy zeszyty. Kosiński, odrobiona lekcja? Nie? Łapy dajemy. Nie tą stroną. A będzie odrobiona lekcja. Mały Kliński, odrobiona lekcja. Kto pomagał w domu? No, sam. Ja widzę tu dziadka pismo. A ty drugi, Kłopotowski.
Ja, no ja,
No, lać w łapy.
Ale mi się zapomniało.
Zapomniało się. Krowy pewnie się pasło zamiast lekcji odrabiać. Ja się za was wezmę.
No ale jutro będzie odrobione.
Nauka to jest podstawa. Słownik rosyjskiego proszę, otwieramy.
Tak.
Jak jest po radziecku robić, pracować? Proszę znaleźć.
A to zadamy pytanie pani nauczycielce. Jak jest po radziecku, po rosyjsku dobrobyt?
Все хорошо будет w rodzinnym kraju.
Nie, w Związku Radzieckim takiego słowa nie znali.
W rodnym... Dobrobyt? To nie było.
<laughs> Nie, jest błogopołucje, ale rzeczywiście w kawałach dopowiadali, że u nich nie znają takiego słowa dobrobyt.
Nie było. Dobrobyt.
No.
Dobrze, klasa przerwa.
Gdzie?
Tak.
O, odstawili.